I witam Was w kolejnym odcinku z naszej serii Minecraft Block of Sky z Kermitusem. W tym odcinku powiększymy wyspę. Ja już trochę zacząłem, ale tutaj dokończymy wszystko. O, drzewko nam już wyrosło. Dokończymy tam aż do końca mostu. Może nam starczy, może nie. Nie wiadomo. Wszystko może się zdarzyć. I na tym, co zbudujemy, zrobimy kilka mostów na boki, zbudujemy dom, mob spawner. Dobra, tyle wystarczy, nie chce mi się dalej robić, bo kobla mi nie starczy na inne rzeczy. Trzeba uważać, żeby nie spaść, bo podczas nagrania już spadłem. No jak nie nagrywałem, to spadłem chyba sześć razy aż. Gdy to robiłem. To co to było? A, tam jakieś lagi na pewno. Ale to nam nie przeszkodzi w niczym. Ale to się potem zniszczy. To też. I te rzeczy też. Kurczę, tyle niszczenia wszystkiego. Będę musiał też przenieść miejsce generatora cobblestone'a, bo woda z niego mi ciągle zamarza. Sobie przeniesiemy to tu. Jedzonko tu. O, i możemy teraz robić. To się zniszczy. O, teraz tu zrobimy. O, tak. Czekajcie, raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No, jeden, no to raz, dwa, trzy, cztery. Hmm. No, a to tam jest. To jest tylko jeden większy. A, zaś trzeba będzie niszczyć. Gdzie to się kończy? Tu. To tu, tu, tu. I to się potem zniszczy. I będzie gites. O, dobra, tutaj już się nie muszę bać, że spadnę.
O jacie. No to będziemy musieli teraz poniszczyć trochę tego kobla. Chyba nam... Ja, starczy nam. To teraz sobie to wykopiemy. A to to się przeniesie już tu od razu. No i kopiemy. No a to się jeszcze powiększy o jeden. Będzie fajnie wyglądać, jak tak się zwęża ten most. A w następnym odcinku zbudujemy mob spawner. Jest bardzo podobny do mob spawnera, którego zrobił jeden z użytkowników. Chyba nazywa się Crayris kropka p l czy jakoś tak, nie pamiętam. Ale psz, prowadzi bardzo miłe serie też z Minecrafta. No to tutaj powiększymy most, żeby był na dwa. O, a ten most będzie prowadził do naszego domu. Niestety piasek, który tutaj był, spadł mi, ale udało mi się zdobyć siedem piasku przynajmniej, a reszta mi spadła. Jedną warstwę udało mi się zniszczyć, a potem jak z, z piasku zszedłem, to od razu spadł. A to tutaj już zrobimy sobie takie miejsce małe, żeby tą skrzynię zabrać ze sobą. Bo i tutaj nie zostawimy. A tu jeszcze jeden w bok. Tak, no i niszczymy. O. O. Dobra, skończymy to. Ja to ma raz, dwa, trzy, cztery. Cztery, a ja to raz, dwa, trzy. No to cztery też nie, też niech będzie tutaj. I no, w sam raz nam starczyło. Tutaj po boku tego, po bokach tego mostu zrobimy różne przejścia do na przykład farmy melonów. O, do mob spawnera najlepiej się przyda. Poza nagraniami wykopię jeszcze więcej cobblestone'a i zrobimy. A to sobie zasadzimy już od razu tutaj gdzieś kaktusa. Niech już sobie rośnie. Tutaj będzie najlepiej. O. Gdzie ten piasek? Tu. Skrzynię odłożyć na chwilę. O. Tu. Nie. Żeby nie było tak przy krańcach. Żeby nam nie spadło czasem. Tu i tu niech będzie. Jak ten kaktus urośnie, to sobie zasadzimy kolejnego. O, drzewko ros. A to sobie już powiększymy tego, co jest.
Dziwne, przed chwilą miałem mączkę kostną. Dobra, jak zbudujemy mob spawner, to będziemy mieć mączkę na zwiększenie grzybka. Opa, sobie wykopiemy. Co jest? No nie. O, już myślałem, że znowu nie mam dźwięków w Minecrafcie. O, tu jest kolej, są kolejne sadzonki, to się już od razu zasadzi je. Tu jedna i tu jedna. Okej. O, tu są sadzonki. O, kurczę, ale sadzonek z tych drzew. Cały czas tu mi wypadały chyba trzy sadzonki tylko. Albo nawet nie, albo nawet jedna tylko. O, będę musiał się przenieść, bo widzicie, co się dzieje. Woda zamienia mi się w lód. Gdzieś tam dalej pójdę, tam gdzie był ten piasek, może tam nie będzie lodu. To tam wyleję już od razu jakąś wodę i zobaczymy, czy zamarznie ona też. Tutaj może gdzieś... O, tutaj sobie wylejemy. Zobaczymy, za niedługo tutaj przyjdziemy, może zamarznie, może nie. Fajnie jakby z tego, z tych drzew jakieś jabłka wypadły, bo mi się przydadzą. Bo na razie tylko pięć melonów i jedno jabłko. Mm. A czekać, te melony mogę sobie przerobić na nasionka. A nasionka sobie posadzę, żebym miał więcej melonów. To nie. No, już jest dobrze. Sobie zasadzimy tu i tu. Gdzie ta woda, co tutaj podsadziłem? Mm, przepraszam za to, co się dzieje, ale mój komputer już nie wyrabia coś. Za dużo chyba na nim gram. Mój brat też. No, tutaj może być. Czemu to tak szybko zamarza? Dopiero to zniszczyłem przecież. O, następna sadzonka. Dobra, to już sobie sami pościnamy. O, następna sadzonka, ale fajnie. O, i znowu następna. Dobra, tego już nie zetniemy. Tu nic. Gdzie to jest? O, tu. O, kolejna. Kurczę, jeszcze nigdy nie dostałem tylu sadzonek. O, i znowu zamarzło. Co jest z tą wodą durną? Tu mam pomysł.
Jakoś to pod tym wylejemy, to może się zrobi. Co jest? Znowu nie ma dźwięków. Nie, dobra, są dźwięki. To mam pomysł. Przerobimy drewno na deski. Tymi deskami pójdziemy sobie w dół. O, doskoczyłem. Tylko jakby to tutaj zrobić? Hmm, to mnie dziwi. Dobra, tym się potem zajmiemy. Teraz idziemy spać. To dobranoc. Cześć. Pa. Ach, piękna noc. Hmm. Dobra, sobie to odłożymy. O, mamy drewno. To je możemy zamienić. A zrobimy sobie z niego węgiel drzewny. Bo musimy mieć... Czekajcie, ile to tam... dwadzieścia pochodni tylko. A to te siedem już chyba wystarczy nawet. Nie, czekajcie. cztery, osiem, dwanaście, szesnaście, dwadzieścia. A to mi pięć nawet starczy. A to się przyda potem do przetapiania innych rzeczy. pięć, no to dwa, to raz, dwa jeszcze patyki. No i sobie zrobimy pochodnie i odhaczymy już zadanie jedne. No tam jeden patyk to wyrzucimy go, niepotrzebny nam. O, sobie tutaj oświetlimy trochę. Proszę. Tutaj, żeby nam się potwory nie spawnowały. Fajnie jakby ogień z pochodni robił tak, że nie zamrozi się. Tutaj na tym moście się przydadzą pochodnie. Bo na nim na pewno dużo potworów się zrespawnuje. Czekajcie, tą jedną się weźmie. Tam oświetlimy na tym podejście. O, tutaj chyba już się nie robi. To chyba tutaj się przeniosę i będę miał tutaj swoje rzeczy. Dobra, to jakoś zakryjemy, bo mamy dirta. Albo dirta. Nie wiem, jak oni to mówią. Dirt, dirt. Wszystko to samo.
Hmm. Zbliżamy się już do końca odcinka. Ale jeszcze z wami trochę posiedzę, pogadam. Porobimy coś. Co by się dało? O, trzcinę sobie zasadzimy. Tu gdzieś. O, mam pomysł. Weźmiemy jeden dirt. Kilof. Czekać, to się weźmie, odłoży. O, tutaj zamienimy to na dirta. Nie tu. Kurde. I tutaj zasadzimy trzcinę. Będzie nam fajnie rosnąć, bo przy wodzie będzie od razu. Jeszcze weźmiemy wiaderko. Zobaczymy, czy... A, no właśnie, muszę tutaj wylać, żeby się namoczyło pole. No, jest nieskończone źródełko wody. No to spoko. Przeskoczyłem to? Jest, przeskoczyłem. No. Czekajcie, zrobię taką jedną rzecz. O, no i to już koniec naszego drugiego odcinka. Wiecie z jakiej serii. No to do usłyszenia. Cześć. Pa. Narka.